Forever Gel Aloe Vera. Wyobraź sobie, że rozcinasz liść aloesu i spożywasz żel bezpośrednio z rośliny. Nasz żel aloe vera Forever jest tak najbliższy rzeczywistości, jak to tylko możliwe. Ten bogaty w składniki odżywcze napój, jako pierwszy otrzymał certyfikat Międzynarodowej Rady Naukowej Aloesu za czystość i moc. Składa się w 99,7% z czystego żelu z wewnętrznych liści i nie zawiera cukru, glutenu ani dodatku konserwantów. Jest czysty, mocny i pełen korzyści. Aloes pomaga utrzymać naturalny poziom energii i ma naturalne zdolności oczyszczające, które pomagają przewodowi pokarmowemu wchłaniać składniki odżywcze z pożywienia, które spożywamy, do krwioobiegu, jednocześnie promując rozwój przyjaznych bakterii. Unikalny polisacharyd, acemannan i inne składniki odżywcze zawarte w aloesie pomagają wspierać układ odpornościowy. W rzeczywistości acemannan jest jednym z kluczowych wskaźników używanych przez IAS do oznaczania jakości aloesu, a Forever Aloe Vera Gel zawiera prawie dwukrotnie więcej ilości wymaganej do certyfikacji. Nasz żel aloe vera jest starannie uprawiany i ręcznie filetowany, a następnie ekstrahowany i przetwarzany w ciągu kilku godzin od zbioru, dzięki czemu ponad 30 milionów litrów żelu aloe vera, które przetwarzamy każdego roku, jest tak świeże, jak to tylko możliwe. Forever Aloe Vera Gel jest przetwarzany aseptycznie, dzięki czemu formuła pozostaje wolna od dodanych konserwantów i może pochwalić się niesamowitym żelem z aloesu o zawartości czystego 99,7% wewnętrznych liści. Zapakowane w opakowania Tetra Pak wykonane z materiałów 100% nadających się do recyklingu. Forever Aloe Vera Gel sprawi, że będziesz mógł cieszyć się świeżym smakiem nierozcieńczonego żelu aloe vera ze wszystkimi silnymi właściwościami aloesu, tak jak zamierzyła to natura. Zamów ten produkt.